Ym, dobrze. Jak widzieliście, ostatnio było os- zostawiane pięć lajków. Więc dzisiaj zrobimy challenge. Bear Attack już przez przypadek zrobiłem, bo znowu mi się tak zrobiło. Więc jeszcze raz z wami teraz to zrobię. Hmm. No więc ten. Mhm. A, to jeszcze nie tutaj. Hmm? Hmm. Hmm? Okej. Mhm. Mm. Nie. Nie mam tylko trzy coiny, niestety. Mm. Dobra, mam sześć. Yy, później będzie chyba jedno z najgorszych, bo będzie wtedy to... O. dziesięć fast coinów, dziękuję. Coś w wentach przypadkiem nie chodzi? Nie. Pod którym? Pod W. Dobra, już się bałem, że nie zdążę. Tutaj gdzieś Freddy Fazbear powinien cho- No, jest. Jezus. Hej, kid. Wypadek ja może zamknę to? Okej. Gdybym nie zamknął, pewnie bym zginął teraz, nie? Znaczy tutaj, tutaj, najpierw tutaj on nie działa. Znaczy on działa, ale rzadko się ten włącza jak już, nie? Dobra, nie ma. Ja jakby coś nie wiem, jak to działa, więc trzeba mnie jakoś nauczyć. Napiszcie może w komentarzach, jak to działa coś. Hmm. Trochę tak cicho. Hmm. No, odezwali się.
Dobra. Podwójką jakoś mogę to... Mm. Soundproof? Co to znaczy? Mhm. Dobra, ja zamknę lepiej to. Aha. Wiem, że chyba później będzie Golden Freddy, albo już nawet jest, nie wiem. No dobra, trzy, dwa, jeden. A nie, dobra, bo to jest trze- trzecia minuta. Ja myślę, dobra, jak już jest czwarta, no to ten, nie? No to zapomniałem, że tak nie za bardzo. Jeżeli to słyszycie, ja jem sobie jakieś ciastko, nie? Dobra. A właśnie, Freddy Fazbear. Okej, nieźle, nieźle. Dobra. Jeszcze tylko kilka sekund. Wątpię, że on nagle się wtedy te kilka sekund. Nie, d, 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 d. trzy, dwa, jeden. Dobra. Tu, tu, tu. Dobra, Bear Attack dwa. I tutaj już jest Golden Freddy. Czyli wcześniej też był. O Jezus, teraz dwadzieścia, Freddy Fazbear. W ogóle tutaj już będzie trudno teraz. Mm. A, tego. Mm, sound. No. A coś innego w wentach mi chodzi? Nie. Właśnie w taki sposób... Właśnie w taki sposób mogę zginąć, nie?
I widzieliście to? Ledwo to zrobiłem. A ja dopiero zacząłem. Dobra, dziesięć fast coinów mi się przyda. Właśnie, Freddy, no dobra. You're so Freddy, you're so Fazbear. A czym ja mam? A tam mam zamkniętego wenta, dobra. Tak myślę, że... Aha. W, co tu, co tu się dzieje? Sam nie wiem. A nie, to właśnie... A poczekaj, co tu się właśnie stało? Jezus. Przestraszyłem się. Wiecie, co ona powiedziała? Albo on? Nie wiem, bo ja w jakimś tam FNAFie chyba, że ta marionetka tam połknęła go? Znaczy, Lefty połknął marionetkę. A ja grałam Bear Attack trzy. No właśnie, no, no, no. No. Mm, a szybko jakieś coiny. Ale naprawdę mogli tego Toy Freddy, Freddy'ego... Zapomniałam, że na niego się nie świeci. Tej, tego Toy Freddy'ego, Freddy'ego mogli zrobić trochę lepiej, nie? Znaczy, trochę lepiej, mówię... W jakiś bardziej sposób inny, na przykład, że nie wiem, zablok- zaglądałby tutaj do biurki i przez chwilę by na przykład zablokowywał ekran jakiś czy coś, nie? No bo tak to za... bardzo nic nie robi. Znaczy, grając sobie, no to nic nie robi, no. dziesięć fastcoinów. Mamy pierwszą... Aha. Nie włączyłam noise'ów, Jezus.
On zaraz tutaj do mnie przyjdzie. No. Nie, dobra, weźmy. Mm. Procent mi się nie przyda, dziesięć fastcoinów, no. To jedyne, co ja bym potrzebował. O, na przykład w takich sytuacjach, nie? Znaczy akurat teraz mam ich dużo, to przez to też. A nie, to ja mogę sobie tak na nich ten, trochę tak kampić, nie? I tutaj pojawi się jakiś. O, teraz się pojawił. I ja sobie tak mogę zarabiać coiny, no ale trochę to takie nie za bardzo działa. Znaczy zawsze to jest jakoś, ale no. Co to, ten Toy Freddy gra pierwszą noc, czy co? Bo to takie łatwe to. Przecież on się nawet, przecież nic ci nie rusza. O! Abym zginął, gdybym nie założył tą maski, nie? Bo nie widziałem jej. Nie, nie widziałem go. Gule? Poczekaj. Jak ja mam go uspokoić? Jakby... From noise heard. He is too far away from the music box to be so there. Be global music can climb his down. Nie wiem, a mogę jakoś zrobić to bez tego? A wtedy to nie będzie Bear Attack, niestety. Nie, to ja gram... Aha. Old friends. Hey kid. Pay attention. No, play at... Wszyscy tutaj są takie najłatwiejsze postacie, tutaj są na pięć albo jeden, nie? Znaczy najtrudniejsza. Aha. Nightmare Attack. Kurde, dużo tych Nightmare'ów jest. Springtrapet. Ale... Jak? Hmm. To jest dosłownie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tylko że bez tego, nie? Nie wiem, trudne to.
Hmm. Jeżeli pod tym odcinkiem zostawicie pięć łapek w górę, to będę próbować zrobić Bear Attack dwa i trzy, ok? pięć łapek w górę to nie jest jakoś dużo, a naprawdę by się przydało, nie? Znaczy, przydało, no chodzi mi, no że jakby fajnie by było, bo jakby mi się nie chce tego robić na serio. Tak jak, jeżeli oglądaliście mój ostatni odcinek, to ja mówiłem, że mi się nie chce tego nagrywać. Ale robię to dla was. No więc pięć lajków. Yy, pięć lajków i mógłbym zagrać, spróbować zrobić chociaż yy, te coś. Te zadania. Aha. Dobra, mój największy... No co ja tam jeszcze miałem? Pamiętam, że miałem Scrap Baby. Ej ty, przecież ja mam wszystko ustawione tak jak miałem, nie? A czekaj. Bo chciałam sobie jeszcze zagrać tutaj pod koniec, ale przecież czterysta dwa. Enarda? Nie. Nawet go nie umiem przejść. Może z tym? Nie. Mm. Nightbird czy Rockstar Freddy? To był Rockstar Freddy, dobra. E, może jeszcze Springtrapa weźmiemy? No to wszystkie zepsute animatroniki, tak? Nie ma tutaj. Dobra, spróbujmy pobić swój rekord o dwieście. No i oczywiście Fastcoin trzeba zbierać. Noise. Co? Poczekaj, bo tutaj się dużo dzieje. Um, guys? Guys. Naprawdę w takich warunkach wcześniej grałem, bo tak nie za bardzo pamiętam. Ale przecież skąd on mi tu przyszedł? Jeszcze raz. Chociaż jak tutaj się dzieje dosłownie wszystko, nie? Na początku.
Przecież ja tu miałam pół wszystkiego. Widzieliście to sami, nie? Przecież to jest dosłownie takie coś, jak, jak ja to mam zawsze. Przecież ja tutaj niczego nie dodawałem, nie odejmowałem. Dodam teraz sobie tego. My heart up, I just have a... Balon śmiecie sobie wziąłem. No bo to są tylko te, no ale wszystkie inne? Przecież no, powinny być, być ich tutaj z oczka jak już. Noise. Aha. Wenty, wenty. No nie, Balloon Boy! Jeszcze się na nas tak patrzy. Na pewno w takich warunkach nie grałem. Nie. Coś tutaj jest nie tak. A tylko przez niego nie grałem. I to tyle? To wszystko mnie tak utrudnia to? Nie, no, poczekajcie, ja już muszę sam zobaczyć swój filmik. Nie wierzę, że ten. Że w takich warunkach grałem. Jaki ja miałem skład? Zobaczę. Pod koniec miałem. Gdzieś. Nie. To nie ten skład. Aha. Show? Poczekaj. Nie rozumiem. Ja pod taki skład na pewno nie grałem. No wszystko tutaj mam. Mam. Zobaczcie. Mam to. Mam wszystko. Porównajcie sobie ekran teraz, nie? Yy, Nightmare'a, Springtrapa miałem, to, to, to mam. Mm, oprócz tego Rockstara nie miałem. I to naprawdę ten Rockstar mi tyle robi? Aha, jeszcze L-chip. To może zamiast tego właśnie to zrobimy. No czekajcie. No nie, już mam prawie taki team, tak jak miałem. Ja dodałem jedynie teraz tutaj Springtrapa, tak?
No tutaj nawet nie ten. Bro, lewituj! Dobra, no i to tyle? Ja w takich warunkach faktycznie grałem? Nie, ja w takich dosłownie takich samych warunkach grałem, no to nie rozumiem, o co chodzi, a jeszcze... Ale to już dodałem go już. Poczekaj, jeszcze raz, jaki ja miałam tam team? No bo już sam się pogubiłam. Hold up, I just have... Molted Freddy'ego. A, nie miałem jej, ale miałem go. Miałem ich. Yy, co tam jeszcze mamy? No oprócz tego Rockstar tego, no to nic innego nie było. Tak? Tego Nightmare'a, on jest po prostu po drugiej stronie co ten. No to spróbujmy teraz zagrać i zobaczmy, jak to wyjdzie, nie? A akurat ta mapa, to jak dobrze pamiętam tam komentarzy, to był plusz... Yy, plusz puppet, okej, dziękuję. Yy, dziękuję bardzo właśnie za ten koment, ko komentarz, bo naprawdę ja nie wiedziałem i... Gdzie to? Noise. Elo, mordo. Um, halo. Guys, ja nic nie zdobyłem. Wait, hold up, I just have a moment. A czekaj, bo ja już tu umieram, nie? No nie! Nie, Balloon Boy! Jak ja cię nienawidzę! Ja tak nie grałem. Dobrze. Poszedł sobie. Podszedł sobie. No ale teraz jak nie gram tego... Nie, nienawidzę. No przecież ja dosłownie mam taki sam team. Taki sam team. Taki sam team mam. No oprócz tego jednego animatronika, kim jest Freddy Fazbear. No to... Nie czekajcie, może sobie dodam kogoś innego zamiast tego. Music Man nie. Mm. On nie jest aż taki trudny. No ja jedynie chcę, kogo jeszcze mógłbym z te, tego, tego zrobić. Wait, hold up, I Moment. Dobra, y, wenty, wenty, jeżeli nikt jeszcze nie ma. Kurde, no i error, error, tak. Ale dobra, oni faktycznie tutaj są. Już mogę? Tak, mogę. Dobrze. Widzę cię. Tam, tam, jak widzicie, to tamten. Dziękuję. A D. Nic nie widzę. To jest dokładnie taki, no nie dokładnie taki sam team, ale... Jak? Wiem, że he share peer hover, but he... Aha, dobra, to możemy Bonniego dodać, bo my nie patrzymy tam na kamery te. Tam, gdzie jest ten Foxy. O, ogólnie teraz bym spa... Albo mi się zdaje, albo on lewituje. Nie, mi się tylko chyba to zdaje. Wenty, wenty, wenty. Dobra, mamy jednego Fazcoina, to właśnie źle. Czekaj, bo ja już nie wiem, co ja robię, gdzie ja jestem. Nie, nie mam. E, sorry, nie mam. Nie, ja nie mogę się skupić. Dobra, chyba nie pobijemy swojego rekordu. To by było na tyle, no i ogólnie nara.